No, siejemy już ostatnie pszenżyto na tym polu, co sialiśmy żyto 2 tygodnie temu, czyli 20 września, 21 września. Różnica jest taka, że faktycznie trochę tej wilgoci przybyło od tamtej pory. Żyto już powschodziło, jak tak pszenica już też ta pierwsza powschodziła, więc nie ma takiej dużej różnicy, ponieważ trochę tej wilgoci, ciepła przyszło. Dlaczego te pszenżyto tu siejemy? I o tej porze, bo to już jest chyba 5 październik, dzika. No bo był plan, żeby posiać owies. Owies od 3-4 lat nam ginie ze względu na brak opadów. Na żyto już jest trochę za późno. A na pszenżyto jeszcze myślę, że nie. Dobrze jest. Więc zobaczymy, po prostu spróbujemy. Tu było 2 lata temu był łubin. Tam dalej był obornik, tam dalej jeszcze obornik i kukurydza, więc no myślę, że coś w tej ziemi jest, więc może akurat jak będzie deszcz, może akurat pszenżyto nam urośnie. A tak naprawdę to dlatego sieję pszenżyto ze względu na to, że pole, które miało być przeznaczone na pszenżyto, po prostu było posiane pszenicą. A szkoda nam nie siać tego pszenżyta, bo pszenżyto zawsze różnie plonuje. Więc dlatego może akurat się uda, no. Więc głównie zostawiamy wszystko na podoziminy. Zostaje tylko 17-hektarowa działka, tam gdzie jest ta ostatni rok jest ekologii. No i myślę, że na wiosnę będzie spokój z siewami, nie tak jak to zawsze było. A, kukurydza tylko tu będzie z boku, no ale to już jak nie, chyba nie w temacie. No i teraz w sumie Zenek dzisiaj chyba puścił filmik o oraniu, tak naprawdę ja nie wiem, co ja tam mówiłem. Czy to był cały odcinek, czy nie, ja sobie w domu to obejrzę, ale muszę wam jedno powiedzieć, no jednak <clears throat> orka wyszła strasznie pracochłonna i kosztowna, tak, w dobie tego roku. Bardzo długo mi się orało ze względu na to, że nie mogłem przyspieszyć, bo było w środku tam na 15 centymetrze i niżej było już sucho, ciągnik miał bardzo duży opór.
Co też to było, można powiedzieć, mogłem zauważyć w ubytku w paliwie, tak. No praktycznie cały dzień, oprócz tego, że pomagałem Zenkowi jeszcze siać ten wapno. No ale tak cały dzień praktycznie orałem te 14 hektarów, 15, no wiadomo, wcale ten kawałek nie był jakiś tam trójkątny czy coś, no po prostu był fajny, długi. Tam w jednym miejscu był taka literka L, no ale to mówię, no szło ciężko, no po prostu nie można było rozciągnąć, rozpędzić tego ciągnika, dlatego posiałem. Też po tym wale, no można powiedzieć, już było lepiej, bo wał zagęścił. No i efekt pracy wyglądał dobrze, ale myślę, że obok pole, gdzie był zastosowany bednar, no powiem wam, że można było się naprawdę zakochać. Tam ładnie, równiutko, wszystko elegancko, jeszcze ta glina taka mokra, Horsch ją strasznie fajnie rozszczepał, ugniótł, zagęścił, tak, no pole jak na stole wyglądało. Nie wiem, czy to Zenek dzisiaj uchwycił, ale naprawdę rewelacja, tak. Tym bardziej, że ja jeszcze ostatnio troszeczkę zmieniłem ustawienie w GPS-ie. Dopiero mogłem to zrobić na takiej luźnej ziemi. A na początku sialiśmy praktycznie same gliny. No okazuje się, że Horsch na tych nowych talerzach uciekał mi tam o pół do 10 centymetrów, od 5 centymetrów do 6 centymetrów mi uciekał w lewą stronę. Co mogłem zauważyć, że nie wszystkie przejazdy były pokryte. No i to ustawiłem, no i jeszcze tam te ustawienie, doprecyzowanie ustawień spowodowało, że naprawdę pole wygląda jak na stole, będzie się pięknie kosić. Wschody na pewno będą również dobre, bo ta wilgoć na te wschody powinna tam wystarczyć. Chociaż no czekamy na deszcz, tam ogólnie jest taki, był nieużytek. Odkąd mamy ten grunt od 2018 roku, zawsze było tam bagno. Wyglądało na głębokie i szczerze mówiąc, jak już wyschło, to naprawdę one było głębokie. I tak się zastanawiam, czy nie przejść tam się kiedyś i zobaczyć, może jakieś skarby są. <laughs> No takie akurat mam. Po prostu coś, co całe życie było bagnem, wyschło i wiadomo, że może być coś tam ukryte. No tak po prostu. Także więc Tak to wygląda. Wiem, że on dzisiaj robił live'a, tam sobie poczytałem komentarze i ktoś się pytał, pszenica po pszenicy jak z samosiewami. No ogólnie tamta działka nie była wcześniej stalerzowana, oczywiście był błąd, wielki błąd, bo ogólnie one miały być zaorane, te dwie działki, bo one są koło siebie. No ale skoro takie koszty były orania piątej, czwartej i trzeciej klasy, a gdzie tam na tej drugiej działce, co było bezorkowo, jest tylko trzecia A, trzecia B, nie ma innej, no to stwierdziłem, że szkoda czasu, szkoda pieniędzy, przetalerzuję, ja orałem, on talerzował, no i później jakoś to się wszystko wyrównało, więc na pewno będzie problem z samosiewami, ale te działki, myśmy je tak zawsze traktowali, że ona szła, te działki, one nam budowały bazę paszową dla krów, tak, dla zwierząt, czyli my je tam i tak szczerze nie będziemy na pewno żałować to, czy te samosiewy wyjdą, czy nie. Tam też jej została ostroga posiana troszeczkę z żytem. Niestety rozsiało się tego żyta, pewnie było wycinane, ale ja wiedziałem, że to nie będzie dobry materiał, ale mówię, jeżeli chodzi o tamten, to akurat te dwa pola pozwolą nam, żeby ukosić trochę dla krów, tak? Na sprzedaż raczej nie damy, nie zmieszamy. Chyba że wszystko wyjdzie dobrze, ale raczej wątpię. Mam teraz tego fenomena, jego po prostu będę teraz traktował jako pszenicę ościstą na dalsze takie grunty, gdzie nie są, gdzie nie będą, gdzie nie są ogrodzone. No ale jak walczymy z samosiewami, no trzeba przetalerzować, tak jak tu z boku żyto wyszło. Myślę, że no jak już inne nie wyszło, to już nie wyjdzie. No i po prostu no ściachać, tak, i posiać. Zawsze w uprawie bezorkowej samosiewów na pewno nie będzie to materiał do dalszego rozrodu, tak? No na pewno w rzepakach jest ciężko. Widziałem, żeście się tam burzyli oczywiście na temat... Moment. Tam widziałem w komentarzach oburzenie, jak zwykle, na temat tego rzepaku macie wiele pytań. Czemu nie to, czemu nie tamto? Słuchajcie, nie każdy... W różnych częściach Polski uprawy różne wyglądają. No, wyglądają inaczej w Lubuskim, inaczej wyglądają u nas. Ja sobie wczoraj, korzystając z tego, że moja córka była u dentysty, przejeździłem sobie troszeczkę po innych terenach powiatu.
No i powiem szczerze, że te rzepaki wyglądają bardzo beznadziejnie, jeżeli nie ze względu na to, że ja zaorałem i będę krytykował, nie. Uważam, że bezorkowo bardzo źle wyszły, po Focusie już w ogóle. Straszne nawet, nie dość, że ten rzepak nie powschodził aż tak, to jeszcze widać było doglebowo pryskane, więc no wyobraźcie sobie, jak wygląda ten rzepak. No jest porażony, jest bardzo żółty. Tak jak mi kuzyn powiedział, bo śledzi nasze filmiki, 15 km od nas mieszka i twierdzi właśnie, że bardzo dobrą robotę widział te nasze rzepaki. Bardzo dobrą robotę zrobiliśmy z tym orką, ponieważ oni tam jednak poszli na bezorkowo, tam u siebie na tych terenach sąsiedzi, czyli coś takiego jak po takim agregacie, jak my mamy, czy w ogóle metodą striptilla, czy przez Focusa, i wszyscy mają beznadziejne wschody i jeszcze sobie nie radzą z samosiewami. No u nas troszeczkę to inaczej poszło, jednak mówię, to co żeśmy wykombinowali z tą orką, jedyne co można było, bo jeszcze tak naprawdę nie było tego ciągnika drugiego, to można było sobie wstrzymać z tym oraniem i poczekać na ten drugi ciągnik, bo ja zbyt wcześnie zacząłem orać, bo tak naprawdę w piątek zacząłem orać. Wiem, że w sobotę dojeżdżałem jeszcze, tam dokończałem, no ale jakaś tam impreza rodzinna była i praktycznie dopiero w poniedziałek wróciliśmy do tematu. No te 2 dni trochę za bardzo przesuszyło tą glebę i to widać na polu. Tam, gdzie była zrobiona świeższa orka, wschody były troszeczkę lepsze, jak tam, gdzie była robiona później, chociaż sądziłem, że będzie to na odwrót. No ale teraz wszystko praktycznie się dorównało. Rzepak wygląda, mam nadzieję, że pokażę wam troszeczkę, jak wyglądają te nasze rzepaki. No tam, gdzie luźniejsza ziemia, mimo tego, że jest trzecia A, trzecia B, wygląda bardzo fajnie, rewelacyjnie wręcz można powiedzieć, jak na takie warunki. Bo tak naprawdę 2 tygodnie temu spadł pierwszy deszcz taki od sierpnia, więc można powiedzieć połowę sierpnia i połowę września było bez deszczu, tak? I gadanie, że na moim terenie wygląda rzepak tak, że już robimy takie zabiegi, nie takie, albo ktoś tam opóźnił się z tym siewami, to nie ma znaczenia, bo każdy rejon rządzi się innymi prawami. No i akurat na moim rejonie tam mało gdzie mogę zobaczyć rzepak po orce niestety. Więc tylko mogę o siebie porównać, ale wiem, że bezorkowo wyglądają te rzepaki kiepsko. No kiepsko zresztą. No też problem z tymi właśnie samosiewami, no to czyli No u nas jest troszeczkę inaczej. No więc myślę, że ten temat rzepaku zamkniemy wtedy, kiedy Zenek puści drona albo przeleci się po tych polach i pokaże wam, jak one wyglądają. Wiadomo, no, najgorzej są górki gliniaste, ale tam już rzepak wyjdzie. Myślę, że przy takim cieple, przy uwilgotnieniu tej gliny, on sobie tam poradzi. No. Dorówna, tak? Dlatego z pewnymi zabiegami musieliśmy się wstrzymać, ale już je nadrabiamy. No fakt, że na jedno pole się wyjeżdżało na przykład dwa razy, tak, no bo jeden rzepak był w jednej części był większy, w drugiej części był mniejszy, więc no niestety to jest właśnie urok takiego niestabilnej pogody, tak. Ale mówię, efekt jest taki, że zadowalający. Także myślę, że jeżeli będzie przygotowany dobrze na zimę i nic mu nie będzie trzeba, na razie żadnych niedoborów odznak nie wskazuje. Azot ciągnie, mam nadzieję, że już ciągnie z obornika, jak nie, to będzie ciągnął ten większy, bo ten mniejszy to jeszcze ma na to czas. No i tyle. W sumie miałem chwilę porozmawiać, to porozmawiałem. Mówię, fajną rzecz robi Bednar. Myślę, że za rok spróbujemy bezorkowo właśnie przy pomocy Bednara posiać rzepak. Jeżeli będą oczywiście do tego warunki, jeżeli będziemy obserwować, co będzie się działo. Ale myślę, że będzie dobrze. Akurat mówię, bo jestem akurat po oględzinach żyta. Tutaj po sąsiedzku, po Bednarze, tam po talerzówce. No ładnie to wygląda, naprawdę fajnie, fajnie, fajnie nam to wyszło. Starałem się jak mogłem, żeby wysiać ten żyto jak najlepiej. Zobaczymy jak z pszenicą. A i z tym pszenżytem myślę, że za 2 tygodnie też już będzie tutaj zielono. Także więc ja już więcej nie mam co do powiedzenia. Przede mną las, grzybów nie ma. A chociaż no tam ludzie twierdzą, że są, ale kiedyś była taka sytuacja, że wychodziło się, wskakiwało się przez płot i się zbierało w wiaderku grzybów z tego tutaj lasku, a teraz niestety przeraża mnie troszeczkę znowu ten jakiś front taki już bezdeszczowy. Przydałoby się jednak tej wody troszeczkę więcej, żeby te grunty, stawy czy zbiorniki wodne napełniły się. Nie chcę, żeby znowu były takie zalania, tak, chociaż mamy zmeliorowanie, ale to... Dobra, bo znowu zaczynam niepotrzebnie następne tematy. Także więc dziś albo jutro kończymy siewy.
No już teraz mogę powiedzieć, że z siewnika wyszło mi 150 hektarów pszenicy. Wiadomo, że fizycznie będzie i mniej, tak? No bo siewnik oczywiście on mierzy swoje, GPS swoje mierzy, a jednak działki są inaczej pomierzone, więc my zawsze zakładamy to, co jest na GPS-ie, bo ogólnie mówię, licznik siewnika zawyża, tak? Wcześniej zaczyna liczyć, bo on liczy od obrotów rotora, tak? Więc no zawsze te tutaj może być jakaś tam niezgodność, tak, co do powierzchni. Chociaż to nie jest duża różnica. Powiem wam, że nie jest duża różnica przy GPS-ie, bo jak nie miałem GPS-u, wiadomo, nadkładałem zbyt dużo, ale aż takiej rażącej, myślę, że te 150 hektarów pszenicy na trzy gospodarstwa mamy posiane fizycznie. Niecałe 50 hektarów żyta, 60 hektarów rzepaku. No i teraz te pszenżyto, myślę, że teraz 7, około 10 też pszenżyta. No i zostaje jeszcze 8 kukurydzy, 17 ekologii. Także więc i to muszę jeszcze przyznać, że praktycznie z uprawą, tak, siejemy non stop, tak. W przerwie oram, także więc nic nie było, nic z tej roboty nie było nadłożone wcześniej, więc dobra, to trzymajcie się, cześć.